Całą dłonią trzymamy główkę i obracamy na drugą rękę, dbając o to, żeby dłoń nie zasłaniała yy, ust i nosa, i tutaj chwycić za, za żuchwę. Przekręcamy dziecko na przedramię, w ten sposób opieramy sobie na kolanie i mamy tą pozycję, gdzie dzieciak jest w dół, czyli grawitacja nam pomaga. I uderzamy w okolice międzyłopatkowe pięć razy. I tutaj też trzeba pamiętać, że celem nie jest, nie są same uderzenia, tylko celem jest pomoc w usunięciu tego ciała obcego, czyli za każdym uderzeniem obserwujemy, czy to ciało obce wypada, przesuwa się, tak? Czyli skupmy się na tym, żeby po każdym uderzeniu ocenić, zobaczyć, czy to ciało obce nam wypadło, niż na samym klepaniu pięć razy.
Mhm.
Po czym z powrotem tak małe dziecko możemy sobie odwrócić i ocenić jeszcze raz, czy te nasze czynności coś pomogły. Jeżeli nie, wykonujemy uciśnięcia nadbrzusza. U takiego malutkiego dziecka będą to uciśnięcia, wyczujemy sobie wyrostek mieczykowaty tutaj yy,
Wyrostek mieczykowaty, dodam tylko, że to jest koniec samego mostka.
mostka. Jeżeli go wyczujemy, yy, dotkniemy go i na grubość palca troszeczkę wyżej, mniej więcej w ten sposób robimy taką, takie uciśnięcia nadbrzusza, czyli pięć takich uciśnięć. Uciśnięciach oceniamy, czy one przyniosły efekt i z powrotem, jeżeli nie przyniosły efektu, z powrotem wracamy do pozycji takiej, która umożliwia nam, umożliwia nam uderzenia międzyłopatkowe.
Czyli mamy pięć uklepnięć, pięć uciśnięć. Mhm.